Siemanko, ja jestem Tritsus i dzisiaj jesteśmy razem z Jachimozo na Minecraft Ferajna. Hej.
Siemanko, z tej strony Jachimozo i dzisiaj jesteśmy z Tritsusem na Minecraft Ferajna.
Czemu jesteś ubrany w piżamę?
Cześć.
To pierwsze pytanie.
Bo jest cieplutko na dworze, więc postanowiłem, że będzie mi jeszcze cieplej, jak ubiorę piżamkę, a ja lubię, jak mi jest ciepło.
To nie ma sensu, stary. Ale ty, czekaj, wiesz co ma sens?
Wiem.
Żeby wszyscy zostawili łapkę w górę! Dawajcie, zdobimy 48 łapek w górę. To będzie super.
Jak zdobędziecie 723 łapki w górę, to pod koniec odcinka ściągnę czapkę.
Uuu, dobra, to jest deal. Ej, słuchaj, w ogóle zrobię najbardziej bezużyteczny item na całym świecie.
Dobra. Jaki?
Zakład? No, nie wiesz, jaki to jest najbardziej bezużyteczny item na świecie?
Nie wiem. Nie wiem.
Są nawet memy z tym. Co z ciebie za Minecrafter? Zaraz...
Nie wiem.
To ten, pokażę ci potem, żebyś jeszcze nie widział. Żebyś się potem miał większą niespodziankę, nie?
Dobra. Jeżu, co dzisiaj w ogóle robimy?
A! Ja ci mówiłem przecież.
Nie.
Tak, wysil mózg.
<laughs> Wysil mózg.
Dawaj.
To z TNT?
Czekaj, ja wiaderko mam w innym. Nie, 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 nie to, nie to, nie to.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Cii. <laughs> Będziemy robić farmę.
A, czaję.
Będziesz mi pomagał, bo ty już masz taką farmę, więc zakładam, że jesteś niezłym dzikiem.
Jestem niezłym dzikiem. Ukradłem ci diaksy.
Robię... Jak to?
No zabrałem ci teraz.
Przecież nie miałem tu diaksów.
Kurczę. Na wszystko ma wymówkę po prostu.
To troll ci nie wyszedł?
Nie wyszedł, no.
<laughs> W ogóle gdzie jesteś? Widziałeś tutaj pod jezioro? Patrzyłeś?
Widziałem właśnie, widziałem, no.
Ładnie wygląda, nie? Tak każdy się zastanawia, co tu jest.
No, fajnie, bardzo przyjemnie.
A teraz się zdziwisz?
Długo to robiłeś?
No, z 28 godzin. <laughs> Serio.
Okej.
Dobra, zobacz tutaj.
O lol.
Tylko ogarnąłem właśnie, że tutaj nie ma wejścia. I tutaj będzie farma, czaisz? To będzie ładnie wyglądać, nie?
Gdzie pod tym będzie farma?
Tak, pod tym szkłem będziemy robić farmę.
Dobra.
Czekaj, tylko trzeba wziąć dirta! Jachimozo, co ty robisz?
A może ja mam... A masz dirta?
A mam. A ile nam potrzebne, myślisz? Z milion staków?
Milion staków. Nawet 2 miliony.
To chodź. To ja wbiorę... Chodź, chodź, chodź.
A tu...
Jachimozo.
No, no, no.
Gdzie jesteś? A, widzisz, weź sobie dirta.
Tu.
Trochę. A trochę nie.
Dobra.
Ale trochę nie wziąłeś.
Trochę wziąłem i trochę nie wziąłem.
A, no to git. To chodź w takim razie. Ja ci zaraz pokażę ten, jak tutaj można wejść. Dlatego, że potem tutaj będzie tajne wejście jakieś, ale jeszcze go nie zrobiłem, więc wejdziemy innym tajnym wejściem. Co ty na to?
No. O, i Tritsus jest skromny, więc subskrybujcie kanał Tritsusa, bo on niedługo dobije swoje pierwsze 100 subskrypcji, więc zapraszam.
A, właśnie, nie... Oj, to nie jest tędy wejście. Właśnie, niedługo będzie specjal na 40 subskrypcji.
40 widzów, specjal.
Więc słuchajcie, spróbujmy dobić w takim razie, skoro już mam 40 subów, to dobijmy po tym filmie 290 tysięcy subów. To chyba dobre. Uważaj, creepa!
Pomocy! Jestem tu zamknięty!
Ja ci pomogę. Gdzie jesteś zamknięty? Dobra, zabiłem tego frajera.
Tu jestem, dobra.
Chodź, chodź za mną.
Jak ty brzydko mówisz.
Frajer?
No.
Frajer to nie jest brzydkie słowo. W wielu komiksach dla dzieci czytałem frajer.
<laughs> Ale to jest ej, śmieszne słowo, co nie?
<laughs> Frajer, no?
Ej, weź tak sobie pomyśl sobie, frajer. Taki?
No, aż się śmiać chcę, no.
Można się uśmiechnąć, co nie?
Ej, słuchaj, jeszcze ten, skopujemy jedną warstwę, czy nie? Chyba git jest, tak jak teraz jest.
Jest git.
A u mnie...
Jest git, ale jak to chcesz robić?
No, tak wiesz. Czaisz?
Nie.
No, automatyczna, tak, w pełni automatyczna, żeby, zobacz, tutaj jakoś były pistony, nie?
Automatyczną?
Patrz, o tutaj.
No. No.
A tutaj będzie generalnie, żeby w to tutaj spływały tej temki i okablowanie będzie szło tak tędy jakoś, nie?
Dobra.
Tutaj po tej ścianie.
Czaj, o co chodzi. A czekaj, to musimy...
Okej.
Dobra, to robimy to w ten sposób po prostu.
Aha. Myślę, że tak.
Jakoś to trzeba było być 7, co nie?
Chociaż
Tylko się orientuję, tak.
7? To czekaj, czekaj, czy to jest w takim razie git?
Nie wiem, mamy łopatę jak coś, więc...
Okej. Okej, to chwila, ja to w sumie sobie policzę w takim razie. A można kordami liczyć w sumie, 40...
Ale kordami to wiesz, to musisz inaczej.
Nie, nieważne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra.
Czyli teraz powinno iść w górę, ale lepiej liczyć odtąd 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej.
Dobra, jest tak, jest dobrze. To dalej jak będziemy robić, to jest 6.
Będzie...
Tutaj 6.
Według mnie lepiej jest zrobić tutaj 7, a na końcu zrobić trochę miejsca.
Nie.
O tutaj, czaisz? Tutaj zrobić trochę miejsca, bo tu będzie wejście.
Ale wiesz... Dobra, to ile klocków wejścia? Ile klocków tego? 2?
No, nie wiem, ile jakby starczy. Czekaj, bo tutaj odtąd dotąd jest 7 i teraz trzeba policzyć stąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Jakbyśmy skrócili to o 1, to by było git.
I dotąd... Patrz.
Chyba że chcesz aż czaję.
O, zobacz, widzisz? Tak to będzie. Teraz to będzie git według mnie. Kurde, wiesz ile ja się tutaj nakopałem? Ja nie mogę.
No, domyślam się. 3, 4, 5, 6.
I woda będzie musiała płynąć. Woda 5.
Ej, jest jeszcze jeden poziom mniej jest. Jeszcze jeden poziom będziesz miał ten.
Co?
Jeszcze jeden poziom, bo jeżeli ona ma spłynąć w dół, to musi być 6.
A, ale w sumie możemy zrobić niespływającą wodę.
No ale chcesz na dwa pistony robić, to trudne.
A, no racja. Nie, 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 nie. Nieważne. Wow, w ogóle dziwnie strasznie oświetlają te shadery ścianę. Nie wiem, czy masz też shadery.
A, to ja bez shaderków. Dobra, i sprawdźmy, czy wszystko działa, co nie?
A, bez shaderów. Okej.
Działa, okej.
No, epicko. Czekaj, to może zrobię tutaj nieskończone źródełko wody.
Dobra, okej.
Bo chyba nam się przyda za chwilę.
Ja też mam jedno wiaderko wody, więc...
Ja mam dwa, właśnie, żeby zrobić. A dobra, już ten. To jest niekończące się źródełko?
Nie.
Nie.
Tak, i daj tam. Na.
No ja dałem na drugi róg.
Już.
Okej, no to gitara. Pistony jeszcze nam są potrzebne w takim razie.
Ta jest. Masz żelazo.
A i jeszcze trzeba zrobić nawodnienie tego pola. Mordo Mordini.
To na boku. To ja ci to zrobię.
Okej. A ja tutaj zacznę kopać w takim razie na te pistony miejsce. Bo chyba to nam się przyda. Dobra, ty ogarniasz te mechanizmy w miarę, a ty jesteś programista, to ogarniasz.
Tak.
Dobra, to git.
Ogarniam, ogarniam.
Ogarniam, jestem jak mozo. Jestem informatykiem, zaufaj mi. Dobra.
Jestem informatykiem, zaufaj.
A i tutaj pewnie trzeba zrobić takie coś. Ja już...
Masz łopatę może?
Tak, rzucam ci, masz.
Dzięki. Ej, nie rzuciłeś mi.
Nawet niezła. Rzuciłem.
A jest, mam rzeczywiście. Dobra.
Uważaj, żeby ci nie wpadła do lawy. Nie, nie, tu nie ma lawy tak naprawdę.
Spoko, spoko, mordo Mordini.
Dobra, nawodnienie tutaj i jeszcze z dwóch boków. Czy... Chwila. Bo na ile nawadnia woda?
Z dwóch boków, ja to zrobię, tak, z dwóch boków, no.
Okej. Dobra, tutaj są te pistony. Dobra. Tylko trzeba zrobić pistony. Jak się robiło?
U góry 3 kobla, po bokach deski, albo nie, u góry 3 deski, po bokach koble, na dole redstone, na środku żelazo.
Wow. I żelazo. Okej, czekaj, ja tutaj zrobię jakieś wyjście, żeby nie trzeba było chodzić tą tajną bazą cały czas. Więc sobie wyjdę.
Dobra.
Stąd.
Dobra, mordo Mordini, spokojnie.
Hop. Mordo Smrodini. To jak jakaś twoja morda puści bąka.
Mordo... Tam jesteś mordo Smrodini.
<laughs> Chyba ty, bo chyba nie ja.
Chyba ty.
<laughs> O kurde, ale jestem głodny.
Okej. Nubem? Kurczę.
Nie, nie nazywaj mnie tak, bo znowu będziemy wrogami.
Będziemy wrogami?
<laughs> Tak, chcesz wroga?
Nie chcę.
Bo jak dostaniesz wroga, to będzie bolało.
Bądźmy wroga? <laughs> A gdzie jest róg?
No, ty jesteś ten, masz skina jelenia, więc masz rogi.
A, na głowie. Nie jest, nie, nie mam.
Dobra, to ja pójdę po żelazo w takim razie i dużo trzeba tych pistonów. A i po gravel.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 12 pistonów, tak.
12. Czyli ile to będzie żelaza?
12.
O kurde.
Co?
Jaki może jesteśmy ten... Po nas.
Nie masz tyle?
Po nas. Nie no, mam, żartuję.
Dobra.
<laughs> Okej, to...
Kurczę, nie strasz.
Sorry, sorry.
Myślałem, że nieprzygotowany do odcinka jesteś.
Nie strasz, nie strasz, bo...
Bo się skupkasz.
To nie było tak wcale, tam było zestrasz się.
No dobra, ale ty jesteś wulgarny.
Nieprawda, w wielu komiksach dla dzieci czytałem. <laughs>
W wielu komiksach. Po prostu wyznacznik tego, że coś jest wulgarne. W wielu komiksach czytałem.
Nie, to jest ten, to było ze Star Treka, jeżeli oglądałeś.
Nie.
<laughs> To jest taki śmieszny tekścik. Dobra, to ci potem najwyżej pokażę.
A, okej.
O nie! Co ja zrobiłem?
Okay. Dobra, nawodniłem.
Zmarnowałem swoje życie.
Nawodniłem ci już wszystko.
Ta? A ja szukam...
Ta.
Jak to się mówi? Growel? Growel?
Gravel.
Growel?
Gravel.
<laughs> Nie no, gravelu. Dobra, mam gravel.
Masz kurczę na schodach gravel. Ja ci nawet go mogę skopać.
I tutaj mam... Co? Cicho, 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 cicho.
Na schodach masz gravel.
Nie mów, nie mów tak.
Gałgan.
Nie mów tak, bo kurde cię szczelę.
Dobra, sorry. Ej, to ja sobie zbiorę, bo ja potrzebuję gravelu, dobra?
Ale gdzie ty masz?
No na schodach miałeś gravel i po prostu...
W jakich schodach?
No jak tam idziesz do swojego, do farmy ze swojego domku?
A, no to spoko.
Ty wezmę, okej?
No? Dawaj, bierz.
Bo ja kurczę cementu potrzebuję, wiesz?
Ale... No, bo ściągnąłeś ode mnie domek, widziałem.
Nie ściągnąłem, mój domek będzie dużo lepszy.
Ale gdyby nie mój domek, to byś się nie miał na czym wzorować, żeby wiedzieć, co jest fajne.
Czy się nie wzoruję na twoim domku? Ty kłamco.
Wzorujesz!
Ale widziałeś, jak ładnie wychodzi?
Nie. Nie no, widziałem, pokazywałem nawet na odcinku poprzednim.
Kurczę, teraz... Tak? I co o tym?
Tak, powiedziałem, że znów jesteśmy wrogami.
Dlaczego?
Nie wiem, tak sobie. <laughs> Nie żartuję, nie powiedziałem tak.
Czaję.
Dobra.
Dobra.
To mam teraz... O, jeszcze tylko jeden brakuje. A i deski teraz. Drzewiej było lepiej. Drzewiej to dawniej po staropolsku.
Drzewi?
Wiesz?
Nie widziałem.
Drzewiej, no. Nie? No to czekaj, co jest potrzebne?
Nie.
3 deski. Iron.
Ej, skąd jest, ej? Skąd jest, kiedy jest ta tabliczka pozdrówki Jakimozianka?
Nie wiem, Dealereq chyba to napisał. Ej, to jak się robiło tego pistona? Na górze 3 deski.
U góry 3 deski, po bokach cobblestone, na dole redstone, na środku żelazo.
A, okej. To...
Masz?
Tak, oczywiście.
Dobra, super.
Oczywiście, dobra. Po bokach cobblestone.
Po zbokach do... O! Co to? Nie bij mnie!
Sorry.
Popsułeś mi crafting cały.
Naprawdę? Nie musiałeś wychodzić z craftingu.
No. Ale... No myślałem, że mnie Enderman bije.
<laughs>
Bo ciągle mam Endermany. W domu, wiesz?
Dobra, czaję.
Okej. Mam... Co? O co chodzi? Czekaj, nie ogarniam tego. Rzuć mi deski, rzuć mi deski, szybko.
Nie działa? Poczekaj, bo...
Rzuć mi deski, bo ja nie chcę tego craftingu usuwać. O!
Ale, a poczekaj, muszę ci zrobić. O Jezus, musimy wyrzucić.
No masz, wyrzuciłem. Daj. Deski.
Jeszcze raz.
O! Zbieraj to. No nie!
Okej, odepchnę cię, odepchnę cię. Dobra, dawaj.
<laughs>
<laughs> No,
O, git. Dobra. Rzucaj deski.
Za cooperation modification.
Gdzie? O, dobra. Gitara. Siema.
Działa?
No!
12, no.
Mordini.
I
Bierzemy teraz to. A umiesz zrobić repeatery?
Ta, musisz przepalić kobla.
Mam stone'a tutaj. Masz, rzuciłem ci.
Masz stone'a?
Ta.
Dobra, daj mi stone'a, daj mi redstone.
Ej, znasz tego mema? Dealer znowu spadł do Voida?
Nie.
Bo to nowy mem.
Okej. Masz redstone?
<laughs> Tak. A co?
Rzuć mi proszę.
Proszę, kolego, masz. To dla ciebie redstone. Tylko zrób z niego tak...
Tu dla ciebie pomarańcza.
Nie wiem, ile potrzebne jest repeaterów.
24.
Ta?
12. 12.
Aha. Dobra, to biorę... Będę musiał niedługo znowu zacząć chodzić do kopalni.
Brakuje stone'a.
Stone'a brakuje?
No.
12 repeaterów? Po co tyle?
12. No bo na każdego pistona.
A, i potem jeszcze więcej trzeba będzie.
Znaczy w sumie to nie starczy. Znaczy, a w sumie to tak, to potrzebujemy więcej. Dobra, zrobię dwa więcej, ale...
Stone'a. Ja miałem bardzo dużo stone'a. Zaraz ci go przyniosę, słuchaj.
Masz jeszcze redstone? Już mam wszystko, już starczy.
Już starczy? Ale wiesz, że potrzebne jest więcej repeaterów.
Tak, bo sobie ogarnąłem. Starczy, mam wszystko.
Dobra, to teraz budujemy.
Czy redstone'a potrzebuję?
No to dobrze się składa, bo akurat przyniosłem. Masz.
Super. Dobra, powinno starczyć. Lecimy?
Okej. No.
To ja mam ci wbudować mechanizm?
No.
Dobra.
To znaczy obydwaj będziemy budować. Bo ja już tutaj zacznę kłaść te.
Spoko.
Dobra. Ale tutaj jest ciemno, czekaj. Chyba timeset trzeba będzie zrobić.
Timeset? A to tak na legalu to się robi tutaj, czy...
No.
Od kiedy?
No od zawsze, w sensie widzowie to zatwierdzili. Ja się pytałem, robić timeset czy chodzić zawsze spać? I powiedzieli, że jak daleko łóżko, to ten, żebym nie wracał. Co tutaj się stało?
Dobra, czaję.
What the fuck, man?
Ej, Tritsus, chodź tu, wyłóż pistony, proszę.
Już.
Tutaj stawiaj pistony, co nie na tej wysokości.
Kurde.
Musisz z góry stawiać.
Okej. Denerwuje mnie to obracanie bloków. Niby jest przydatne czasem, ale bardziej mnie denerwuje.
Czasem, no ale trzeba to robić, co nie? Obracać.
Częściej mnie denerwuje niż jest przydatne, to wiesz?
Dobra, zadanie dla ciebie. Musisz wykopać jeden poziom dalej. Ten.
Spoko, mordo mordini. Już kopę, bo mam dobry kilof.
Masz Kylof?
Yeah, sure.
To.
Sure I have. One kilof.
One Kylof.
Dobra. Dobra. I already used it. <laughs> Tutaj wungiel jest w ogóle. Uważasz, że wungiel to przydatny blok?
Czy ja uważam, że wungiel to przydatny blok?
Tak.
Uważam, że bardzo.
Ja też.
Dobra.
To właśnie nas od siebie różni. Znaczy nie różni.
Dobra, masz żwira?
Sure.
To.
<laughs>
<laughs>
Dobra. Ej, okej. Dobra, ale kozacko. Mordo Mordini.
Kozacko, kozacko, mordo mordini.
To teraz ja to powinienem zacząć orać już, nie?
No możesz zacząć orać, no.
Oram pole na traktore. Oram pole na traktore. Wow, wszystko się nawadnia, no, normalnie.
Panie, wszystko działa, pany.
No, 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 no. To są cztery pola takie jakby w sumie. Pełnowymiarowe. Więc jestem z tego bardzo zadowolony, gdyż ponieważ albowiem to spoko jest.
No, też tak sądzę właśnie.
Okej. Dobra. Dobra, tutaj zaorane. Trzeba będzie chyba glowstone na oświetlenie jakieś ładne, co nie?
Można, no.
Bo pochodnie to tutaj nie wiem gdzie stawiać, a glowstone tak sobie może wisieć w sumie.
Ta jest.
Dobra.
Też tak sądzę właśnie. Dobra.
Też tak sądzisz, okej.
Też tak sądzę.
Okej.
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 <laughs> Kto wie, o co chodzi, ten wie. A kto nie, ten nigdy w Lola nie grał. Okej. Where's my glowstone? Glowstone. Dobra, mam tutaj jakieś 10 glowstone'a. Być może starczy. Być może starczy. Okej. Ja tutaj mam bośnie chleba. Znaczy, będę miał bośnie chleba. Jak będę miał.
Wybacz, tak się skupiam za bardzo czasami, ale...
Spoko.
Spoko, mordo mordini.
Spoko. Mordo Mordini, jak dla mnie. O, słyszałem, że coś działa.
Coś działa, no.
No to gitara. Jestem bardzo zadowolony z tego, że to działa normalnie, Mordo Mordini. Dziękuję, że to zrobiłeś dla mnie.
Nie ma za co.
Spoko. Znaczy, nie wiem, co się na to odpowiada. Okej. To ta.
Dobra.
Można już tutaj nawet...
Masz może wiadro jeszcze?
Tak, mam dwa.
Dałbyś mi?
Tak, dałbym ci.
Dzięki wielkie.
Spoko. Spoko loko. A czemu tutaj brakuje jednego? O co? Ej.
To. A, no to musisz dostawić.
No dobra, już. Okej. Co robimy?
Czekaj, nie sadź, bo sprawdzimy, czy działa, dobra?
Dobra.
Spoko, spoko, spoko.
Jak?
Czekaj. Wygląda na...
A czemu ta pochodnia... Czemu ta wajcha jest tutaj?
Bo takie udałem.
A można ją przenieść?
Jasna sprawa.
To git.
Po prostu z tyłu ciągniesz bardziej ten.
Redstone.
Tak, masz za tym pochodnię redstone'ową, co nie?
Okej.
Redstone mam jak coś, jak chcesz. Masz, możesz pociągnąć to tam dalej, co nie?
Dobra. Spoko.
Spoko. O, przez ciebie ci podeptałem ten.
Spoko, loko, antylopo.
Bo mnie zepchnąłeś.
No żal. Żal.
Żal?
Żal.pl.
Dobra.
Żal.net. Dobra.
Żal.net.
<laughs> Okej, gdzie jest ta O! Co tutaj? Co tutaj jest? Co to? Co to? Nie wiem. Okej. Teraz tędy. Gdzie tu? O! Znalazłem pochodnie.
No, no działa, no działa, no.
To teraz mam to po prostu przyciągnąć normalnie redstone.
Tak, tak.
Na patafiana.
Tak, na patafiana, no.
Okej. I...
Tylko masz jeszcze redstone? Daj mi redstone.
Tak.
I możesz taki protip, co nie?
Spoko.
A jeszcze tylko 4 zostało.
No. Nie.
Okej. Zrobię coś fajnego.
Masz cały, który mam.
Tak ci będzie wygodniej, co nie?
No.
No.
A zamkniesz?
Zaraz zamknę jeszcze nie, bo nie dojdzie. Włącz tą dźwignię, proszę.
Dobra, już.
Już włączyłem. Dobra, teraz trzeba ogarnąć, gdzie jest środek pola. Kto ma 7, to środek będzie w czwartym bloku. O, dobra, działa, działa.
Super.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A nie, to ma 6. To tu nie ma środka. O kurde. No to grubo. To oświetlimy to w takim razie o tak, o. Dobra. To będzie spoko oświetlenie.
Dobra, działa ci wszystko?
Spoczko. Dzięki. Dobra, to ja jeszcze tu...
Jak pociągniesz dźwignię w dół, to po prostu się zwalnia to wszystko, co nie?
Mhm. Okej, raz, dwa. Pyk. Tutaj pyk. Okej, to będzie tak oświetlać. Teraz tego tak. A chwila. Zróbmy to tutaj pierwsze może. Tutaj zróbmy może drugie. Okej, będą po dwa na taki rządek. Okej, okej.
Dobra, ja ci jeszcze z tej strony to wszystko tak wyrównam, co nie? Żeby nie było takich dziur. Koblem to łatam normalnie, co nie?
Aha. No. Ja to potem załatam jakoś, wiesz.
Ładniej.
Poprofesjonalnie, no. Dobra, tutaj już zasadzę, żeby sobie cokolwiek rosło. Żeby nie było, że taki ze mnie bogacz i mam farmę, a nic na niej nie rośnie. Dobra. Pyk, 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 pyk. Okej, pyk, pyk. Oj. Dobra. Okej, no to stary, to jest koniec tego pięknego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z mechanizmów takich. Kopanie wam oszczędziłem na live'y.
Ja też mam taką nadzieję. Łapki w górę.
Łapki w górę, zajrzyjcie do Jachimozo, bo też będzie film ze mną u niego. Subskrybujcie obydwa kanały. To by było na tyle. Ludziska, na razie.
Do zobaczenia, cześć, cześć, cześć.
Pa.